Dzień dobry Państwu. Dzisiaj o wyborach, o wyborach, o drugiej turze wyborów prezydenckich w Polsce. My tutaj możemy brać udział i proszę Państwa, powiem szczerze, że w pierwszej turze nie brałem udziału, a w drugiej, no w drugiej postanowiłem wziąć. Dlaczego? Prosta przyczyna. Nie lubię donosicieli. Tak się składa, że no, na własnej skórze poznałem ich działanie, a dla mnie pan Trzaskowski, który kandyduje na prezydenta Polski, jest właśnie donosicielem na Polskę. To jest taki obyczaj, który jest tutaj, obserwujemy również w naszym środowisku, że donosi się na patriotów, donosi się na Polskę, no jak gdyby wykracza poza tę dyskusję, którą mamy w, o naszym kraju i idzie do obcych. Tak to jest, że pan Trzaskowski donosił w Unii Europejskiej na Polskę, na różne rzeczy, które w Polsce są złe. I tutaj tak się śmiesznie złożyło, że ludzie, którzy również donoszą na, na innych do środowisk, które uważają za wpływowe, akurat popierają pana Trzaskowskiego. Tak to jak jakoś jednych do, do drugich ciągnie. Proszę Państwa, oczywiście wiele osób powie, że prezydent Duda, no ja tutaj mam całą litanię zastrzeżeń do prezydenta Dudy. Prezydent Duda oczywiście nie jest, jak ktoś mówi po angielsku, moim pierwszym wyborem, ale w obecnej sytuacji jest jedynym wyborem. Nieoceniony Stanisław Michalkiewicz mówi, że w Polsce polityków struga się z banana. No i wielu ludzi mówi, że prezydent Duda jest takim politykiem wystruganym z banana. Nie ulega również wątpliwości, że pan Trzaskowski jest politykiem wystruganym z banana. Tylko że chodzi o to, kto struga. Jaka ręka? Czy ta ręka Bilderbergów, czy ta ręka, że tak powiem, tych wszystkich walców politycznie poprawnej rewolucji, która się przewala przez świat różnego rodzaju nowych antykultur, czy nasza polska ręka? To jest dla mnie duża różnica. Także w nadchodzących wyborach zagłosuję. Bardzo się cieszę, że można zagłosować w ten sposób, żeby swój głos zawieść po prostu do konsulatu. Nie trzeba wysyłać pocztą. Do tego Państwa wszystkich również zachęcam. I zachęcam Państwa wszystkich do głosowania na prezydenta, obecnego prezydenta Dudę. Jest jeszcze jeden powód. To będzie jego druga kadencja. I e, jak można oczekiwać, no trzeciej nie będzie, więc no, może nastąpić pewnego rodzaju emancypacja prezydenta Dudy i jego środowiska w, sytuacji, która ma miejsce w Polsce, w sytuacji politycznej. Niestety tego w, wobec pana Trzaskowskiego spodziewać się nie można. A cóż, pan Trzaskowski smali teraz cholewki do środowiska narodowców, do środowiska tych wszystkich no, ludzi, którzy Polskę mają w sercu wygrawerowaną, którzy chodzą w marszach niepodległości. Nawet ostatnio zadeklarował u pani Olejnik w wywiadzie, że gotów jest pójść na Marszu Niepodległości. Od razu mi się serce roześmiało. Mówię, ciekawe po co? Czy po to, żeby później donieść temu, komu trzeba, kto był? Także proszę Państwa, proszę się nie nabrać, nie, nie dać nabrać. No, to jest środowisko, które nas, ludzi, którym Polska leży na sercu, określało samymi najgorszymi słowami. Faszyści, naziści, Bóg wie jeszcze jeden co. I ci ludzie teraz, dla tych kilku tam punktów procent, procentowych i po to, żeby zgarnąć jakąś tam pulę głosów, gotowi są tutaj tym ludziom, których wcześniej odsądzali od czci i wiary i na których donosili, gdzie tylko się dało i gdzie popadło do tych wszystkich instytucji, osób, które uważali za wpływowe. No więc no, dzisiaj właśnie się uśmiechają i mrugają okiem. Niech sobie mrugają. Z donosicielami, że tak <laughs> powiem, nie tańczę. Proszę Państwa, i do tego Państwa również za-, zachęcam. No, ludzie, którzy mają na, na sumieniu te, te donosy do obcych, to naprawdę są ludzie, którzy się wystawiają poza nawias polskiego życia politycznego, poza nawias debaty o Polskę. Niech się tam bawią w swoim gronie. My y, budujmy Polskę, y, Polskę, która będzie a, na miarę naszych marzeń, a nie Polską według, y, wyrosłą z donosów. Y, zachęcam Państwa zatem y, do tego, żebyście w nadchodzących wyborach y, użyli swojego głosu, użyli tej demokracji, która jeszcze jest, jeszcze ją, ją mamy, i nie głosowali na donosicieli, nie głosowali na pana Trzaskowskiego. Dziękuję bardzo, mówił Andrzej Kumor i do zobaczenia następnym razem.